Apostoła. Bracia moi umiłowani, każde dobro i miłość i wszelki dar doskonały
Brawo idzie rozwolnienie. Żydowskie przeniesiemy na ten.
Ale to już otworzyli cały ten plac?
zstępuje z góry, od Ojca Światów, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności.
Podobno się zepsuła. Bo tam jest scena, ja będę śpiewał. Tam była naprawdę.
On zrodził nas przez słowo prawdy, byśmy byli jakby wiernymi.
On grał w środku, a na telefilmie miało być pokazane.
A przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić w opiece nad sierotami i wdowami, w ich utrapieniach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływów świata. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Zjawi się król Satan i kilku uczonych którzy przybyli z Jerozolimy. Udał się do Nie tylko uczniów brali od swoich nieczystymi, to znaczy nie byli innymi Ewangelii. A jeszcze bowiem, że było oczywiste, trzymają się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, modlą się I tylko nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów. Ci mnie wargami, lecz sercem swym daleko ode mnie. Ale czci naturzę, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkich tradycji.
Jak głodna, jak Mirek, jak ale nic, jak mnie to boli już! Ale jak nic.
Powiedziałam mu, że idę. Nie.
Końmi. Ten gruby tam.
Z brodą.
Ten z brodą, no. Szlakiem.
A ja bym się na koniku przejechała.
Siadaj. Bo można.
Jak ja uwielbiam.
Nie, bo ona chciała na kucyku pojeździć. <laughs> Słabo jest na kucyku. Arek się przebiera do
Ale twarzowo ci. Zawsze miałeś łeb zakuty. <laughs>
Cicho, idę ich wystraszyć. Kurwa, poczekaj. Zaraz przyniosę. Ale daj to toporek, no. Kurwa, nic nie widzę.
Teraz ten z Opla by nie podskoczył do ciebie. <laughs>
Tylko te dresy, kurde.
Tak. Uwaga, idzie dres. Mało tego, że to jeszcze nic nie widzi.
Arek, armatę weź. Piwo z tamtej strony jest.
<laughs> Idź załatw piwo.
Kasy trochę. Ten traktor przyprowadź. Może to zbroję załóż.
Ej, słuchajcie, ale ja się posuwam.
No, jak to na armacie. Jak na armacie. <laughs> Normalna rzecz. Po to jest armata, żeby się posuwać.
Armata, żeby się posuwać. No niestety, tak wychodzi. O.
Na czubeczku.
Który kawałeczek?
Misiu, ser kozi. Ty lubisz.
Podobno właśnie mi Bogusia mówiła, żeby nie próbować sera koziego.
To po co my tyle
Ten jest twarogowy. On jest bez soli, bez niczego, także można go sobie na słodko, na słono zrobić, jak się chce. Ten jest wędzony, ten jest dojrzewający. On jak będzie leżał w lodówce, to będzie się taki żółty robił. Ten pierwszy jest On po prostu jak będzie leżał w lodówce, będzie się robił taki świeży, tak ser.
Masełko.
No właśnie jakby długo leżał, a najmniejszy, najmniej to ten twardy.
Drogo,
A taka jedna laska to ile by mniej więcej chodziła?
Bez soli, bez niczego jest.
5,30.
6, 6, 6, 6, 6, 6.
Ja to będę do 19 jadł, kurwa.
Ja też bardzo powoli.
No.
O.
Mój organizm
No nie wytrzymam, wszyscy teraz normalnie zdjęcia.
Ale zrobiłem wam psikusa, zamówili sobie rosół.
To mnie zrobiłeś psikusa, mnie. Ale mnie by się nie zmieścił, bo zobacz.
Ale słuchaj, że Arek nie wziął sobie jedzenia?